Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Witam Was w drodze na festiwal Hanfu. Listopad obfituje na Tajwanie w festiwale Hanfu. Super, bardzo czekałam właśnie na tę okazję, kiedy mogę ubrać piękne moje Hanfu stylizowane na dynastię Tang. W związku z tym również zrobiłam sobie taki dosyć specyficzny makijaż. W dynastii Tang były bardzo popularne kobiece kształty, bardzo popularne okrągłe buzie i tutaj mój makijaż ma robić ze mojej buźki takiego troszeczkę mandarynka, troszeczkę bardziej okrągłą twarz. Zrobiłam również sobie fryzurkę, próbowałam przynajmniej zrobić fryzurkę, która miałaby imitować fryzurę z dynastii Tang. I wreszcie w tym tygodniu, po miesiącach oczekiwania, doszedł mój kapelusz Wei Mao. Wei Mao jest to charakterystyczny kapelusz dla Xie Liana z Tianguanzifu. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. A jedziemy do Changhua, tam będzie ten festiwal Hanfu. Changhua było znane z eksportu jelonków. W Changhua jest również wielka figura Buddy. Na moim Instagramie mam zdjęcie przy tej wielkiej figurze.
Hanfu Festiwal ma miejsce w przepięknym naprawdę miejscu.
Ten instrument, który usłyszeliście, to jest guzheng, bardzo stary instrument chiński, popularny w dynastii Tang. A tak ja wyglądałam na festiwalu. Tutaj staram się jak najładniej zapozować. Myślę, że znalazłam naprawdę fajne miejsce na zdjęcie. Na festiwalu również można było zakupić piękne spinki i również wziąć udział w losowaniu. Miałam okazję również wziąć udział w paradzie Hanfu. Super atmosfera, świetni ludzie. Cieszę się, że Hanfu jest coraz bardziej popularny na świecie. To są naprawdę piękne stroje, które zasługują na uwagę. Przeszliśmy się wąskimi, starymi uliczkami, pełnymi cudownego klimatu, takiej fajnej atmosfery. Changhua jest z pewnością miejscem, do którego warto się udać, jeżeli jesteście na Tajwanie. Jest tutaj taki niepowtarzalny klimat i cieszę się, że wybraliśmy właśnie tą trasę.
Tutaj ja, mój kapelusz, no i na koniec przepyszne baozi. Do usłyszenia, cześć!